Powiedz mi, jakie emocje towarzyszą ci przed ogłoszeniem wyników?
O, emocje są zawsze bardzo wysokie, zwłaszcza że każdy konkurs wywołuje od razu jakąś, jakąś tam formę presji, natomiast mm, mam dosyć spore doświadczenie w konkursach i wiem, że bez względu naprawdę na wszystko najważniejsze jest to, jak się czujemy podczas występu, zespół, z którym występujemy, sam występ, sam śpiew, sama muzyka i tak dalej są naprawdę wspaniałą nagrodą, a jeżeli coś ponad to okazuje się jako nagroda, to, to tylko się cieszyć.
A takie występy no, to na pewno wielka trema. Powiedz mi, jak ty sobie z nią radzisz? Jak ty z nią walczysz?
Ja mam tremę zawsze, nawet kiedy przychodzę na próbę do takich występów, to też jestem zestresowana bardzo, w związku z tym zawsze i, i, i w zasadzie w każdej takiej sytuacji scenicznej y, powtarzam sobie, że y, jestem tu w tym miejscu, w którym całe życie chciałam być i to mi nadaje od razu taki spokój i wdzięczność za to, że wykonuję pracę, którą kocham, więc tak naprawdę czasami można powiedzieć, że nie pracuję. I ten spokój czerpię też ze wszystkich ludzi dookoła, którzy są mi bliscy. A ta trema tak naprawdę, jeśli nawet ona się pojawia, to jest po prostu mobilizująca.
A czy masz artystę, który cię inspiruje?
O, bardzo dużo artystów mnie inspiruje, zarówno zagranicznych, jak i polskich. Natomiast gdybym teraz chciała szybciutko powiedzieć, kto tak bardzo mnie inspiruje, na pewno jestem wielką fanką Jessie Ware. Um, z polskich, z polskich artystów uwielbiam artystów, e, których słuchałam razem z moją mamą, kiedy byłam małą dziewczynką. Um, twórczość Zbigniewa Wodeckiego, e, Anny Jantar, um, Violetty Villas. To na pewno są artyści, za którymi ja do końca życia e, będę się oglądać, e, ponieważ ich klasa na scenie była ogromna. Myślę też, że dużym zaskoczeniem dla Państwa będzie zespół Coldplay, którego uwielbiam, chociaż nie jest to być może taki rodzaj muzyki, który może się ze mną kojarzyć.
A jakie są twoje plany muzyczne? Nad czym teraz pracujesz? Zdradzisz nam?
Pracujemy cały czas w tej chwili nad drugim albumem. Z początkiem września zaprezentujemy nowy singiel. Myślę, że będzie bardzo zaskakująca odsłona premiery tego teledysku, bo zupełnie w innej formie niż to, w jaki sposób zazwyczaj pokazujemy teledyski, ale za wiele nie chcę też zdradzać. Trzeba poczekać na początek września. Przygotowujemy się do jesiennej trasy koncertowej i do dokończenia drugiego albumu.
A co czujesz, jak wchodzisz na scenę? Jak widzisz ten tłum ludzi?
Czuję przede wszystkim ogromną wdzięczność, że od dwudziestu dwóch lat już mogę śpiewać i mam do tego swoją przestrzeń, mam Mam swoje miejsce. Jestem bardzo wdzięczna za to, że rynek muzyczny przyjął mnie z taką miłością i że moja muzyka coraz szerzej mm, gości w domach publiczności polskiej. Jestem dumna z tego, że mogę dzisiaj śpiewać też swoje piosenki, swoje autorskie teksty. To jest naprawdę ogromne dobrodziejstwo w dzisiejszych czasach.